Jedziemy, Zosiu, pierwszy raz wykorzystać nasze nowe umiejętności, które zdobyliśmy na ostatnim szkoleniu. A co się dzieje? Dzieje się to, że maszyna nie widzi tachografu. W sensie tachograf nie widzi obrotów, impulsów. Musimy znaleźć, może coś tam się nie widzi. Właśnie czujnik z tym jakby elementem, który generuje impulsy. Czy z jakąś zębatką albo czymś. Będziemy zobaczyć, to jest z dołu na kanał, musimy wjechać. Problem jest tutaj. Kontrola prędkości ruchu. Tu ma GPS-a. Jest okej, śmiało, dawaj. Trochę w moją stronę. Nowe zamiatarki, ciekawe jak się będą sprawować. Co nie? Panie, jak pan myślisz? Tu mają odcięcie w ten sposób. No też jakieś rozwiązanie, ale tu nawalało ten szczępka. Tu jest pewnie sterownik. I karcher, i sterownik? Ale nie, karcher może jest wyjmowany. Tu prądzik. A tu wyspa pneumatyczna, jeszcze stary model. Łatwiejszy będzie w serwisowaniu. I tu pilot. A u was jest zdalny, co? To światło włączmy. To jest od tachografii. Czujnik? Cholera wie. Idzie tu. Idzie tu. Idzie tam do góry. Dobra, musimy w pierwszej kolejności sprawdzić połączenie tego. Tutaj. Zobaczmy, gdzie on tam jest skręcony. Klikniemy, zbliżymy. I teraz tak. Zobaczmy, co tam jest w środku. Mamy ten czujnik. I tu zobaczmy, co napisali.
Słuchaj, wiesz co zrobimy? Imitację tego, że tu coś przed nim lata i zobaczymy, czy prędkość nam będzie wskazywał, nie? Ja przyniosę taki element na śrubce i na wiertarce i on będzie się kręcił i będzie udawał, że się kręci. Zobaczymy, czy impulsy daje. Czy to...
Aha, czyli będziemy go odpalać?
Włączymy, bo tylko zapłon. Najpierw podłączymy ten czujnik, włączymy zapłon, ty będziesz patrzył na tachografię tam na tej prędkości, czy się pojawia prędkość, dobra? Ale to...
A, dobra, dobra.
Zrobimy tak, takie urządzenie do wytwornicy impulsów, tak zwaną. To będzie tu i zaraz zobaczycie, jak to będzie działać. Tu taki generator impulsów zrobiliśmy i pokazywał nam wartość na tachografie, czyli świadczy o tym, że może być problem z odległością do tego, co wytwarza impuls tam, albo braku przerwy, żeby był. Teraz podniesiemy sobie most, przekręcimy, zobaczymy. I tak. Czujnik, instalacja tacho jest sprawdzona. Podnosimy go za tyłeczek, za most. Pan mówił, że ten siłownik wytrzyma. A jeśli mówi, że wytrzyma, to powinien wytrzymać. Tylko młody poszedł po kliny. Ale ja bym to zrobił inaczej. Jak nie mam... Widzicie, to jest jeszcze młody i nie wie, jak się to dzieje. Prętino mi się skręcił. Ciężka jest. A, bo do tych teraz tym się. Dobra, koła są w powietrzu. Można kręcić. Tu są od czujników ABS-ów. Dobra, młody zakręci. To my zobaczymy, czy tam jest element do tego. Chociaż ja mogę. Nie dam rady, muszę się skupić na tym. Czekamy na młodego. Poszedł kliny załatwić. Dobra. Dobra, wyczyściliśmy ten czujnik, bo mógł być zabrudzony od opiłków, ale to jest najmniej, jak dla mnie, prawdopodobne. Jest tam element, który by generował impulsy. Teraz młody weźmie, włączy jedynkę i pojedziemy. I zobaczymy, czy działa. Ale nie jedziesz kołami.
A, dobra.
Musi jedynkę ma.
Ja zjebałem.
No.
Kręcą się?
Nie.
Jest drive.
No,
Ręczny też jest. Ale tu też nic nie pokazuje.
no ale jeden ten musisz do przodu dać. O, no dawaj.
O, teraz jest.
Dawaj szybciej. Daj mu więcej. Jeszcze. Tak do dychy go rozpędź. Dobra, wróciło. Zgadza się?
Tu jest 6.
Czyli on musi go jeszcze skalibrować. Różnica od 2 na 4, ale działa, czyli możemy skręcić. Wszystko nowiutkie, jeszcze nie zajechane. 3.
To jest?
Tu masz 3 wentylatory, bo masz 80 na godzinę dopuszczalną prędkość.
Tak, wiem, no bo czytałem w instrukcji. Bo jest jeszcze wersja do 50, nie?
Tak, do 50. I masz jeden siłownik wtedy z przodu pod tym, do układu kierowniczego. Czyli co udało nam się naprawić bez większych kosztów, tylko czasem.
A czas to...
O, czas jest najważniejszy, proszę pana. Dajesz do góry, tak? Jeszcze. Dobra. I teraz robisz tak i dawaj na dół. Maszyna naprawiona, młody jedzie ją umyć, a my zobaczymy. A, zobaczymy na komputerze, gdzie ona jest. Zalogowaliśmy się zdalnie do tej maszyny, co tutaj mamy. Tu ją mamy i tu ją mamy. I teraz zobaczmy, co ją boli. Nie ma żadnych błędów. Nie denerwuj się, młody! Teraz tak. 8%. Co ona dzisiaj robiła? Tak, zrobiliśmy Zośka. Działa maszyna. Liczy impulsy. A co zrobiliśmy? Sprawdziliśmy instalację, wykręciliśmy czujnik. Sprawdziliśmy czujnik. I jak to wszystko banglało, to skręciliśmy na nowo. Być może była bardzo mała różnica. Odległość była na pograniczu i on nie łapał tych impulsów z tego elementu. Ale udało się nam to zrobić i nawet sprawnie, szybko. Jadą. Nie rozpoznaję. I następny. Co Zośka, uspokój się. Ciekawe, czy ten nas jabłko. Nic.
Trzymaj się, bo spadniesz.